A co ty tu chciałeś? Po coś ty tu przyjechał? Cześć, witam was wszystkich serdecznie. Spotkanie po dwóch latach. Majster, weź no pomóż, bo już nie dajemy rady. Jak mogę, to pomogę. Turbosprężarkę zweryfikowałem. E G R jest wymieniony. Problem tutaj jest z E G R-em na pewno, pomimo że już drugi czy trzeci raz był wymieniany, to śmiem sugerować, że problem jest po stronie regeneracji. Etap końcowy, wypalanie. Zobaczymy, jak działa D P F. Dlaczego śmiem twierdzić, że problem jest z E G R-em? Przyjrzyjmy się, jakie to jest kolorowe. Najprawdopodobniej nieodpowiednie są tulejki z nieodpowiedniego materiału. Bo problem pojawia się w momencie, kiedy on się zagrzeje, przejedzie kilkanaście kilometrów. Jak jest samochód zimny, działa bez problemu. Dopiero jak dostanie temperatury, to jest pozycja kalibracji E G R-a niewłaściwa.